Cześć wszystkim w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie reklama serwera xxxmine.pl. Jest to serwer czysty survival oraz PvP, gdzie można się bić oraz zbierać różne rzeczy. I to jest bardzo fajne, ponieważ jest mało czystych survivalów w tym świecie. Były czyste survival kiedyś tam, ale te kursy usunęli, nie ma. Tak więc to jest jedna z waszych dobrych okazji, żeby zagrać sobie na takim fajnym survivalu. Jest tutaj też duel, pokażę wam. Duel, czy można bić się z kimś. I to jest bardzo fajne, jest to oczywiście serwer premium oraz no premium. No i do tego nie mam skina, a tutaj gram. No i po prostu to jest oczywiście serwer premium, premium, no i jest to czysty survival. Oczywiście IP jest w opisie, jest to 1.9 do 1.12. No i to chyba było na tyle. No i jeszcze. No i to było na tyle, raczej tak więc. Mam nadzieję, że się podobało odcinek. Dajcie łapkę serwer. Dajcie łapkę, suba, dzwoneczek i po prostu wejdźcie na ten serwer. Tam widzimy się w kolejnym odcinku, następnym odcinku na moim kanale. Pa!